Witam mordeczki, Sport Prediction, przed nami typy na poniedziałek. Gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na film. Partnerami kanału są S T S, zakłady bukmacherskie L V Bet, TotalBet, Forbet, Noblebet i Betcris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W poniedziałek bombeczek nie będzie, będą kursy powyżej dwa zero. Arema wygrywa swój mecz za dwa zero. Glentoran pokonuje na wyjeździe Cliftonville za dwa trzydzieści pięć. Hapoel Beersheva, Maccabi Haifa dwójeczka dwa dziesięć, Al Arabi Qatar S C dwójka dwa sześćdziesiąt pięć, Pachuca Guadalajara jedyneczka dwa dziesięć, Portimonense ogrywa Guimarães za dwa sześćdziesiąt, a Akademika u siebie przegrywa z Rio Ave za dwa zero. Łapcie ten kurs, bo on będzie szybko spadał. Remisy to Wyspy Zielonego Przylądka z Kamerunem za trzy sześćdziesiąt, Paris F C Le Havre trzy piętnaście, Hyderabad Jamshedpur trzy trzydzieści, Al Ahli Doha z Al-Wakrą trzy trzydzieści pięć i Mannheim Borussia Dortmund dwa trzy czterdzieści pięć. Królewski kuponik na poniedziałek to wygrana Fiorentiny za jeden czterdzieści trzy, Burkina Faso wygrywa z Etiopią za jeden sześć i overek bramkowy dwa i pół w meczu Jong Ajax Den Bosch za jeden trzydzieści sześć do wyjęcia z kuponu królewskiego tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć. Mamy nową grupę na olimpiadę zimową. Olimpiada zaczyna się czwartego, potrwa do dwudziestego lutego. Zapisy do tej grupy już niedługo zamykam. W grupie będą kupony królewskie codziennie na każdy dzień trwania olimpiady i każdy członek tej właśnie grupy otrzyma piłeczkę uniforma Adidasa z euro dodatkowo, a zainteresowanych zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Liga Typera to mecz Fiorentiny z Genoą. Odpowiedź warta dwa punkciki do rankingu Ligi Typera, który jest zaktualizowany i po serii tygodniowej, i po serii dziennej z dzisiaj. Tak więc jest to bieżący ranking Ligi Typera. Poker sto trzydzieści pięć punktów na pierwszym miejscu, sporo się oddalił. Drugie miejsce Paweł Luszczak i Przemek trzecie miejsce. W środku również były przetasowania. Zapraszam wszystkich do zabawy. No i statystyka serii filmowych na chwilę obecną, ona już została zaktualizowana o wszystko, co powinno zostać zaktualizowane. Nie została zaktualizowana seria dzienna z dzisiaj, no bo jeszcze mecze trwają i tylko to nam zostało. Seria tygodniowa już dołączona do statystyk. Z serii tygodniowej została Liga Włoska niezaktualizowana, która kończy jutro meczami, bodajże trzema, a poza tym, jak widzicie, trafiliśmy kupon tygodnia, bo zmniejszyła się wartość minusu czerwonego, weszliśmy w lidze angielskiej na kolor zielony Liga francuska niestety pogłębiła nam czerwony kolor, ponieważ Marsylia nam nie wygrała, co zawaliło nam tak naprawdę jeden z kuponów, który dałby nam bardzo duży profit. Liga holenderska na minusie, Liga niemiecka na plusie. Wszystko zostało już skalkulowane tutaj na tablicy. Oczywiście statystyka szczegółowa będzie w odcinku serii tygodniowej. Tam wszystko Wam pokażę, jak to wyszło. Zresztą możecie sobie wskoczyć na filmik z serii tygodniowej i sami zobaczyć, co tam było grane. A ja od siebie dziękuję Wam za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów. Zasubskrybujcie kanał, już niedużo potrzeba subów do tego, byśmy osiągnęli kolejny tysiąc subskrypcji. Prawie mamy cztery tysiące, tak więc zobaczymy, kiedy dobijemy. Mam nadzieję, że jak najszybciej pomóżcie mi w tym. Łapeczka w górze przy filmie i do usłyszonka w kolejnych filmikach.